Kochani, po ciężkiej przeprawie przez wszystkie platformy streamingowe w końcu udało mi się znaleźć stronę, gdzie można obejrzeć film za darmo. Od czego zacznę? Od obsady. Wyróżnię dwóch fantastycznych dla mnie osobiście aktorów. Pierwszy, Bradley Cooper. Po obejrzeniu mojej ulubionej komediowej trylogii Kac Vegas bardzo go polubiłam, a rola w filmie Zostać gwiazdą w towarzystwie Lady Gagi utwierdziła mnie w jego aktorskim talencie. Druga, wybitna, wspaniała postać aktorska, oczywiście legendarny Robert De Niro, który odnajduje się świetnie w każdej roli, od gangstera po dramat, zakończając na komedii.
Bradley Cooper, gwiazda Jestem Bogiem. Co zamierzasz ze sobą zrobić?
What are you gonna do with yourself?
Jennifer Lawrence, gwiazda Igrzysk Śmierci. Robert De Niro. W komedii nominowanej do ośmiu Oscarów.
Let me tell you, you gotta pay attention to signs.
Kiedy życie daje ci taki znak, musisz skorzystać z okazji.
When life reaches out with a moment like this, it's a sin if you don't reach back. I'm telling you, it's a sin if you don't reach back.
Poradnik pozytywnego myślenia w kinach.
Ten film ma trzy rzeczy, które naprawdę mu wychodzą. Pierwsza sprawa, nie podchodzi do choroby w sposób sensacyjny. Po drugie, główny bohater to nie tylko przypadek, ale pełnoprawny człowiek. I wreszcie, film nie udaje, że można wszystko naprawić samym pozytywnym myśleniem. Bardzo mi się podobał ten film, oglądało go się z przyjemnością, jednakże wolę książki, bo pozwalają mi przenieść się w wyobraźni do ich świata. Zdecydowanie bardziej przeżywam książki i łatwiej się w nie wczuwam, dlatego dla mnie książka zawsze będzie na pierwszym miejscu.